Szanowni Państwo, niewątpliwie jednym z najważniejszych wydarzeń w naszej historii było uchwalenie w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym Konstytucji trzeciego maja. Konstytucji, która, jak wiemy, była pierwszą europejską, natomiast drugą w świecie po Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Była próbą radykalnego uzdrowienia państwa polskiego. Na cześć dla tego absolutnie wyjątkowego, jak na tamte czasy, wydarzenia powstało bardzo wiele pieśni o tej tematyce, wśród nich te, które już za chwilę Państwo usłyszą. Mazurek trzeciego maja na warszawskim rynku i na wielką rocznicę.
Witaj maju, maju Jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj dniu trzeciego maja, który wolność nam zwiastujesz, pieśń majości wierszu zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wrogów tłuszcza wyrok boski, zmiótł z powierzchni polskich panów, znikła bolest, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Na warszawskim rynku chorągwie się chwieją, na warszawskim rynku chorągwie się chwieją.
Zajaśniała wiosna majową nadzieją, zajaśniała wiosna majową nadzieją.
Czas ci, Polsko, zgoić twoje ciężkie blizny, czas ci, Polsko, zgoić twoje ciężkie blizny. Wszyscy dzisiaj równi w obliczu ojczyzny, wszyscy dzisiaj równi w obliczu ojczyzny.
Na warszawskim rynku biją wszystkie dzwony, na warszawskim rynku biją wszystkie dzwony. Wolnych synów w Polsce przybyły miliony, wolnych synów w Polsce przybyły miliony.
Idą do katedry, do świętego Jana, idą do katedry, do świętego Jana, złoto przy kapocie, przy delisów Pana, złoto przy kapocie, przy delisów Pana.
O ty dniu radosny, o ty trzeci maju, o ty dniu radosny, o ty trzeci maju, zapachniało kwieciem w całym polskim kraju, zapachniało kwieciem w całym polskim kraju.
Zapachniało kwieciem najsłodszej wolności, zapachniało kwieciem najsłodszej wolności, miłością ojczyzny i bratniej jedności, miłością ojczyzny i bratniej jedności. Gdy dziś naród dzielnie święcił, który sławić miał ojczyznę, ojczyznę, wzbudźmy w sercu i w pamięci, pamięć wiernych dziadów znów puściznę. Proch ich dawno śpi pod głazem, lecz nie zgasły mądre dzieła i wołają wszystkie razem, jeszcze Polska nie zginęła. I wołają wszystkie razem, jeszcze Polska nie zginęła, jeszcze Polska nie zginęła. I wołają wszystkie razem, jeszcze Polska nie zginęła. I wołają wszystkie razem, jeszcze Polska nie zginęła.
Przywołaliśmy, szanowni państwo, tak wielkie wydarzenie w naszej historii, jakim było uchwalenie Konstytucji trzeciego maja. Jak wiemy, wkrótce Polska zniknęła z map Europy, jak się miało okazać, na ponad sto dwadzieścia lat. Ale Polacy to taki naród, który umiłował sobie wolność ponad wszystko. Z utratą niepodległości Polacy nigdy się nie pogodzili, czego konsekwencją były powstania narodowe, ale również twórczość artystyczna ku pokrzepieniu serc. Oczywiście okres zaborów nie sprzyjał pełnemu rozwojowi naszej narodowej kultury, ale to właśnie w tamtym czasie powstają największe dzieła naszych wieszczów literatury. To w tamtym czasie tworzą znakomici kompozytorzy Karol Kurpiński, Stanisław Moniuszko, a wreszcie Fryderyk Chopin. Już za chwilę Fryderyka Chopina Polonez A-dur, rozpisany na orkiestrę symfoniczną, a poloneza tego zatańczą specjalnie dla Państwa artyści naszego baletu.
Adam Mickiewicz w swojej litanii pielgrzymskiej pisał: O wojnę powszechną prosimy Cię, Panie, o śmierć na polu bitwy. Mickiewicz widział w wielkim europejskim konflikcie szansę na odzyskanie przez nasz kraj niepodległości. Ta szansa pojawiła się znacznie, znacznie później. W tysiąc dziewięćset czternastym roku, kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa. Wojna, która zburzyła dotychczasowy porządek, dotychczasowy układ polityczny, układ militarny na całym naszym kontynencie, ale pojawiła się szansa na odzyskanie niepodległości i tę szansę w piękny sposób wykorzystaliśmy. W tysiąc dziewięćset czternastym roku Józef Piłsudski, genialny wódz i wizjoner, tworzy legiony pod swoim dowództwem. Od krakowskich oleandrów legioniści rozpoczynają swój marsz ku niepodległości. Już za chwilę usłyszymy wiązankę najpiękniejszych, najbardziej znanych pieśni i piosenek z tamtego czasu. Wybrzmi również pierwsza kadrowa ku czci pierwszej kadrowej kompanii, która wyruszyła szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku z Oleandrów krakowskich. Ale tę część rozpoczniemy od utworu szczególnego, o którym sam marszałek Piłsudski mówił, że to najbardziej dumna pieśń, jaką kiedykolwiek Polska stworzyła. Bardzo proszę Państwa o powstanie z miejsc, jeśli to możliwe. Oddamy w ten sposób hołd twórcy niepodległego państwa polskiego i jego legionistów. Oto marsz pierwszej brygady.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos, legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców los. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Mówili, żeśmy skomanieli, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Laliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Nie chcemy dziś od was uznania i waszych łów, i naszych łez. Skończyły się dni kołatania do waszych dusz, do waszych serc. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Przy piechocie fajno jest, fajno jest, ciasto maszeruje się, ruje się, lewa wolna, prawa wolna, środkiem drogi śmiało walą, śmiało, koń służył przy piechocie
Hej, panienki, posłuchajcie, raz, dwa, trzy. I gazetki przeczytajcie, raz, dwa, trzy.
Są to wesołe nowinki.
Wesole nowinki, będzie pobór na dziewczynki, raz, dwa, trzy.
Są to wesołe nowinki, wesołe nowinki, będzie pobór na dziewczynki, raz, dwa, trzy.
Z najpiękniejszych warszawianek,
Raz, dwa, trzy, utworzymy półułanek, raz, dwa, trzy.
A która nie ma ochoty, oj nie ma ochoty,
Pójdzie służyć do piechoty, raz, dwa, trzy.
A która nie ma ochoty, oj nie ma ochoty, pójdzie służyć do piechoty, raz, dwa, trzy.
Wszystkie krzywe i dziobate, raz, dwa, trzy. Posadzimy na armatę!
Raz, dwa, trzy.
A zaś panny bez felerów,
Panny bez felerów pójdą służyć u saperów, raz, dwa, trzy.
A zaś panny bez felerów, panny bez felerów, pójdą służyć u saperów, raz, dwa, trzy.
Z kliwem sentymentalnym,
Raz, dwa, trzy.
To będzie wojsko szpitalne.
Raz, dwa, trzy.
Znajdą się litery duże, raz, dwa, trzy.
A te grube i te duże, grube i te duże, znajdą się litery duże, raz, dwa, trzy.
Gdy ksiądz proboszcz się dowiedział, raz, dwa, trzy. Na plebanii nie usiedział, raz, dwa, trzy.
Myślał w nocy i nad ranem,
W nocy i nad ranem, jakby zostać kapelanem w wojsku.
Myślał w nocy i nad ranem, w nocy i nad ranem, jakby zostać kapelanem w wojsku tym. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nasza kompania tam chłopak stoi, tam chłopak stoi, tam chłopak stoi. Pisze do cara, że się go nie boi, że się go nie boi. Kupa siup.
Kiedy ułani jadą przez miasteczko, wszystkie panienki patrzą w okieneczko. Jedna, druga, ośmiu druga.
I ta czarna, i ta ruda, i ta gruba, i ta chuda.
Kiedy ułani konie studni poją, wszystkie panienki bardzo się ich boją. Jedna, druga, strachu druga.
I ta czarna, i ta ruda, i ta gruba, i ta chuda.
Lecz gdy ułani konie swe kulbaczą, wszystkie panienki ze zmartwienia płaczą.
Jedna, druga,
I ta czarna, i ta ruda, i ta gruba, i ta chuda.
Tak długo w sercach naszych, choć kropla polskiej krwi, tak długo w sercach naszych ojczysta miłość tkwi. Stać będzie kraj nasz cały,
Stać będzie
Piastów
gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Stać będzie kraj nasz cały,
Stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży
Zesłanie z Panu.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy jak pierwsza kadrowa na wojenkę rusza. Ojda, ojda, dana kompania, kochana nie ma, to jak pierwsza nie. Chociaż w butach dziury i na portkach łaty, to pierwsza kadrowa pójdzie do armaty. Ojda, ojda, dana kompania, kochana nie ma, to jak pierwsza nie. Kiedy wybijemy po drodze łaskali, ładne warszawianki chętnie całowali. Ojda, ojda, dana kompania, kochana nie ma, to jak pierwsza nie, nie, nie.
W historii naszego kraju bardzo wiele było takich momentów, kiedy to właśnie dzięki muzyce, dzięki zawartym w niej przesłaniom Polacy jednoczyli się duchowo. Stanisław Moniuszko, jego kult ujawnił się właściwie już za jego życia i objął wszystkie sfery polskiego społeczeństwa, od prostego ludu aż po elity umysłowe i artystyczne. A w czasach szczególnego zagrożenia narodu polskiego, rozdartego przecież między trzech zaborców, twórczość Moniuszki była swego rodzaju duchowym wsparciem, a twórczość